Panie Robercie, zapowiedź prezesa T V P, że kabarety wrócą do T V P i będzie naprawdę dobrze. No i nie mogę nie poprosić o komentarz.
E, Jestem przekonany, mam taką nadzieję, bo wszystko jest takie płonne i kruche, że spotkamy się przede wszystkim po, po raz pierwszy w Opolu z, z, z publicznością telewizji publicznej na kabaretonie sobotnim. Zdaje się, że to będzie o dwudziestej drugiej. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, wystąpią tam najlepsze polskie kabarety. Wśród nich wystąpi mój. A w tym kabarecie też ja się pojawię prawdopodobnie, więc jestem pełen dobrych myśli.
Będzie jakaś cenzura, że na przykład tylko o opozycji tej obecnej, a o tej byłej opozycji, czyli teraz rządzącej nie? Czy ma, będziecie mieć wolną rękę?
Nie no, oczywiście nie ma cenzury, nie wyobrażam sobie tego, a co kto pokaże, to już jest w gestii każdego kabaretu. Jeszcze nie wiem do końca, co zagram. I chyba się już nie będę znęcał nad tym, nad tym PiSem, no bo już przecież wystarczy. Natomiast na tę nową władzę jeszcze nie mam pomysłu. Powiedzmy, że niech to będzie takie pół roku miodowych lat, pół miodowego roku, kiedy będziemy się, myślę, jako środowisko przyglądać temu, co się dzieje, żeby potem zaatakować ostrzem satyry. Więc myślę, że poświęćmy ten, to Opole takiej zabawie.
Naprawdę nie ma się na razie na, na, na kim, nad kim na, poznęcać jeszcze?
Jest, ja osobiście mam trochę przesyt polityki. Już, już dokonały się wybory. Bardzo jestem zadowolony z, z tego wyniku, więc chciałem po prostu, żebyśmy się trochę pocieszyli tym, że jest wiosna, że jesteśmy wolni, że nie ma wojny, a rolnicy być może się dogadają i nie będzie blokad, dojedziemy spokojnie do Opola.
No dobrze, to w takim razie, jeżeli nie o polityce, to o czym pan sobie żartuje teraz? Co pana śmieszy, co pana rozbawia z takich ludzkich, codziennych sytuacji?
Proszę bardzo, śmieszy mnie na przykład to i muszę o tym napisać sketch, że co jakiś czas e, spotykam się z takimi wspomnieniami starszych ludzi. Sam powoli staję się takim człowiekiem, który mówi, że kiedyś nie było tego i tego i jakoś ludzie żyli i nikomu to nie przeszkadzało i jadło się jabłka e, brudne z piachem, z robakami i jakoś się żyło. I ten, ten refren się powtarza <clears throat> bardzo często, więc myślę, chciałem zrobić taki cykl poświęcony wspomnieniom, jak to było kiedyś, żeby sobie moi rówieśnicy i przypomnieli, a nasze dzieci dowiedziały się, jak żyło się kiedyś, żeby nacieszyć się tym, co mamy teraz, bo mamy teraz praktycznie wszystko, czy bardzo dużo przynajmniej, i trzeba to docenić, bo tak łatwo się pamięć zaciera, więc chciałbym dokonać takiego, takiej retrospekcji.
Co pana osobiście w tej rzeczywistości teraz cieszy, a co jeszcze smuci?
No męczy mnie ten zalew e, komercji, że tego jest tak dużo. Męczą mnie znowu te e, stare tytuły odświeżane na nowo. Męczy mnie to, co jest w Netflixie, bo już mam dosyć tych wszystkich seriali i tego, że się spotykam ze znajomymi, wszyscy tylko mi opowiadają o jakichś serialach, które aktualnie oglądają. Ja nie mam telewizora i nie oglądam seriali. Pewnie one są dobre, te seriale, ale też trzeba znaleźć jakiś umiar. Ale mam wrażenie, że ludzie są ze sobą, ale właściwie tylko po to, żeby leżeć obok siebie i patrzeć w telewizor i pochłaniać kolejne seriale i oglądając jeden zapominają o tym, co było przed chwilą, więc dzisiaj spotykamy się w kinie na filmie i bardzo mnie to cieszy, bo filmy mają początek, środek i zakończenie, a te seriale praktycznie się nie kończą i nie dochodzi do jakiegoś katarzis, do jakiegoś takiego uwolnienia <clears throat> emocji, więc jestem fanem e, kina, chodzenia do kina, e, trzymania się za rękę z żoną albo z narzeczoną, albo z partnerką i spędzania wspólnie czasu, nie w łóżku, znaczy w łóżku też, ale w innym celu.
No dobrze, ale powiedział pan, że nie ogląda telewizji, to co, wyrzucił pan telewizor po tej słynnej kosie z Polsatem, kiedy was <laughs> ocenzurowali i zlikwidowali, znaczy zawiesili program?
Nie, w pewnym momencie się przeprowadziłem do nowego mieszkania, postanowiłem z żoną razem, że nie będziemy mieli telewizora, tym bardziej, że mamy małe dziecko ciągle i to dziecko jest tak ruchliwe i dostarcza dużo lepszy content tam, mam wrażenie, jest niż na każdym kanale. Po prostu patrzę sobie na nie i z tego czerpię radość, wzruszenie, to mnie śmieszy, to mnie cieszy i to mi zastępuje znakomicie telewizor. Niestety dziecka nie zawsze da się wyłączyć, to przewaga telewizora jest tutaj wyraźna, bo dziecko nasze zasypia o północy. Wolałbym, żeby spało o dwudziestej pierwszej, chociaż dwudziestej drugiej, no, no więc tego się nie da wyłączyć. No ale mimo wszystko posiadanie dziecka cieszy mnie bardziej niż posiadanie telewizora, bo na telewizor każdego stać, a na dziecko nie.
No dobrze, to tak na koniec zapytam. Będzie, będziecie się dalej obrażać na ten Polsat? Czy się kiedyś odobrazicie, czy to już będzie taka wieczna niezgoda?
Nie, nie, to nie leży w mojej naturze, żeby się na kogoś gniewać wiecznie. To są nieliczne osoby, z którymi mam taką kosę. Ja mam krótką pamięć, to mam taką, takie szczęście, że nie, nie chowam urazów, znaczy nie, niedługo, więc jeśli ktoś jest skruszony, powie przepraszam, albo będzie chciał się pojednać i wyciągnie rękę, to ja też ją wyciągnę, bo to przecież na tym polega życie, no, że przecież nie można chować urazy, bo to tylko do końca życia, bo to tylko nam niszczy to radość z tego, że jesteśmy na tej planecie.
Czyli jak zadzwonią, to pan odbierze.
A oczywiście, tak, tak, odbiorę, odbiorę, odbiorę. Chociaż nie, generalnie nie odbieram nieznanych numerów, więc lepiej, żeby najpierw napisali es em es a, a wtedy odbiorę ten sam numer, pod którym odbiorę es em es a wcześniej.